Yy, Kamil, czemu my jesteśmy w jakimś hotelu? Chodź tu. Czemu jesteśmy... Czemu to jest niby hotel? Halo? Ej, patrz, ej, dawaj, to moje. Moje jest czerwone, a twoje jest niebieskie. Ty tu masz hajs, chłopie. Kamil, ty tu masz hajs. Patrz, ty tu masz hajs.
A ty masz?
No. No też mam. Co się tu dzieje, widzowie? Napiszcie w ogóle, czy lubicie Kamila, bo dzisiaj gram w jakimś, jakiejś, w jakimś hotelu z Kamilem.
I jakoś to mnie wyssało i jakoś ja to wchodzę na górę, bo ja chcę zobaczyć, co jest na górze.
Ej, no właśnie, co jest na górze?
Puste!
A, bo tu pewnie będziemy odblokowywać nowe rzeczy i będziemy budować hotel.
Nie, o!
O nie!
Broń, broń!
Ktoś chce nam podjechać. Kamil, szybko uciekamy do bazy. No, do podłogi uciekamy.
Ja idę ukraść furę.
O ja.
Niebieską. Moją. Chłop ma Lamborghini.
Co jest?
Idę po Lamborghini.
No Kamil, ty lepiej tu kupuj, bo tobie się hajs naciąga i będziesz mógł kupować więcej droperów. A więc dobra, ha Kamil, dawaj wracaj tu, bo my tu mamy nowe rzeczy. A więc to jest Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Każda dziewczynka, chuzeka, orkiestra boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Pa, jak ja zasuwam, wchodzę po wszystkim i mam.
No bo ty miałeś dużo, bo ty miałeś dużo hajsu. Dobra.
Ej, a spróbuj wejść.
Czekaj, bo ja tu mam już rzeczy, patrz, już mogę kupować. Czyli, czekaj. Czy ja już tam mogę kupować? Ty co jest? Ja tu mam rzeczy do kupienia.
Ja też.
E, ej! O dobra, tam są jakieś drzwi. Postawiłem.
A otwierają się?
Nie wiem.
Nie, my możemy tylko przez nie wchodzić.
Możemy tylko, ale... Chłopie, jeszcze nawet tu klientów nie mamy X.
Ej. Jesteśmy sami.
To dobrze. Nie ma konkurencji.
Z tylko jednym typem.
To dobrze, nie ma konkurencji.
Brak concurrences. Poza tym jesteśmy na środku pustyni. O, a to, to, to. Wow.
Ja mam kilka tysięcy.
Serio?
Widzisz, jak nam ulepszyłem górę?
Jo, co ci się stało? Ej, czemu ty tyle zarabiasz?
Bo ja chodzę gdzieś i wracam i mam dużo hajsu.
Ej, no to nie fair, on więcej zarabia.
Bo zarabiam po dziesięć jakoś.
Ej, no nie, no! Co mi się stało? Muszę teraz chodzić z pierwszej osoby, ja nie mogę. Ej, mamy broń.
Naprawdę?
Jo, no.
Jakie? A co one robią?
Czekaj, bo mi nie działa. Nie no, muszę grać z pierwszej osoby, ja nie mogę, jaka kupa. A, a no. Gra się popsuła.
Na drugim piętrze mamy te bronie.
O i o. Ej, patrz! My tu mamy normalnie... Ej, ty tu masz rzeczy do kupienia.
Ej, ja mam śmierć.
Co to jest? Da ty kupuj rzeczy, chłopie.
Ej, jak masz pistolet, to nie możesz się ruszyć.
O, o.
A w tej grze nawet da się umrzeć?
No chyba. Ej, no bo ja nie mogę otworzyć drzwi, no co to jest? O.
Ej, a spróbuj mnie zabić.
Czekaj, spróbuję. Czy mamy tyle broni? Teraz spróbuję cię zabić. Ej! Co ty kupiłeś? Ja nie mogę, typ co kupił nam dach. A, ja. Nie mogę cię zabić.
Szkoda. Ale mamy mocne bronie, mieczur.
Mieczur. O, i pet kolejny. Ej, czekaj, a mi lata jakiś pet za mną?
Mi lata.
Ej, a mi? Mi? No czemu mi nic nie lata?
Ja do plecacka sobie coś wrzucę.
Ja, ja.
Ja wszystko, co będę miał, wrzucam do plecaczka.
Ej, mi ktoś zadał życia.
Ej, bo ty tu masz dużo rzeczy do kupienia, Kamil.
Ale ja tu na dole jestem, wszystkiego nie wykupiłem.
No właśnie. A my mamy drzwi nawet nie otwarte. Czekaj, ja tu sprawdzę, czy ja tu coś, coś mam do kupienia. Ale nie, ja tu... Patrz, my tu nawet mamy restaurację.
Gdzie?
Tam.
Ja idę kupywać, bo ja muszę dużo rzeczy kupić.
No, ja tu mam generalnie tylko. O. No. Oj.
Chyba ja mam najwięcej rzeczy do kupienia.
Patrz, ile ja tu już kupuję rzeczy. Patrz, ile ja, ja im, ja tu pokoje robię. Patrz, ja tu pokoje zrobiłem jakiś. Ej, mamy cewkę przyspieszenia. Będziemy szybsi.
Gdzie? Na samej górze?
No. Cewka przyspieszenia. Open the door.
Jest, będę mógł.
Jeszcze na dworze mamy chyba jakieś... Chyba na dworze możemy kupić właśnie te auta.
Za robuxy.
Nie, bro. Ej, bro. O, jestem. Dzień dobry. Hotel robimy, widzowie, hotel. Nie. Dobra, mam trzy, kolejne trzy koła. O, chłopie, ile nam kupiłem.
Ja nam kupuję nie, niebieskie.
A ja kupuję czerwone. I...
Ło, mamy sypialnię gotową.
No bo ja...
Sedes.
O, chłopie, ile ja pokoi zrobiłem nam.
Mamy niebieską sprężynę. Dzięki niej możemy wysoko skakać.
Sigma, Sigma, Sigma.
Ja ją kupiłem.
Sigma, bo ja kupiłem czerwoną.
A ja niebieską.
No bo to w sumie widać, bo po kolorach. Wszpalowałem komuś do domu.
O, ja już się pogubiłem w tym hotelu.
No my tu mamy, Kamil, już tyle.
Ej, a już mam wysoki.
No wysokie, wysokie. Wysoki.
Chłopie, ile ty możesz wykupić kasy?
Ej, postawiłem auto za, za pieniądze. Tej gry. Z tej gry. Ej, serio, nie kłamię. Postawiłem auta za pieniądze z tej, z tej gry.
Chłopie, pa, jak ja już nam muszę ro...
Ej, otwórz mi drzwi, bo wejść nie mogę, nie wiem czemu. Jak tu chcę wejść, to wejść nie mogę. Otwórz mi drzwi. Halo.
Musisz wcisnąć przycisk.
Ale właśnie nie mogę nacisnąć! Pomożesz mi? Bo nie mogę nacisnąć!
Okej.
No co to za głupia gra? Ja tu nic nie mogę robić. Ja tu nic nie mogę robić.
Ja czekaj, pójdę na najwyższe piętro i skoczę do ciebie. Szkoda, że tu nie ma elytry. To by podleciałeś.
Mm. Ej, co jest? Mam auto. Ej, wjechałem autem do naszego hotelu. <laughs> Auto będziemy mieli w hotelu.
Nie, wy! Noś to auto z naszego hotelu.
Dobra, tylko włącz, włącz te drzwi i ich nie zamykaj, bo i tak jesteśmy sami. Ło. Czekaj, wy, wy, wyjadę nimi. Nie, niech to nie mogę wyjechać. Dobra, auto będziemy mieli najwyżej jedno w hotelu, no. No.
Chłopie, wywaliłeś mnie przez lasery.
Ej, no, we, w, otworzysz? Dankę. I nie zamykaj tego. Nie zamykaj tego. Nie zamykaj! To się chyba samo zamyka. Ej, bo ty tu masz dużo, chłopie, rzeczy do kupienia na pierwszym piętrze.
Gdzie?
No po, po, po lewej?
Mam dziewięćdziesiąt hajsu dopiero. Na drugim piętrze.
Ej, co? Na pierwszym masz. Na tym parterze masz, chłopie.
Tu jest parter.
No.
Tam, gdzie mam maszyny.
No to na pierwszym piętrze masz tam do kupienia. Poza tym tam, gdzie mamy maszyny, to jest piwnica. A ja tu już tam robię wiele hot... Ja nam tu już robię dużo tych domków dla tych.
Ło, jaki fajny pokoik. Drugi jaki fajny pokoik.
Już tylko tobie zostały na drugim piętrze do zrobienia. I nic nie mamy na górze już. Nie gadaj, że to takie krótkie jest, że my taki mizerny hotel będziemy mieć. O.
Kupiłem auto. Ja czemu nie mogę kupić?
A ja nie mogę wejść do twojego auta.
A, kupiłem. Aha. U, Sigma. Ej, a bo ty masz... Ej, bo ty już na pierwszym piętrze pokupywałeś? No tak.
Pa, ja kupiłem jaką fajną furę.
No, to fury pokupywaliśmy dużo.
Chłopie, pa jaką ja nową kupiłem.
Dobra, Kamil, chodź, bo my musimy ulepszać nasz hotel.
Chłopie, ja przejadę się furką. Niu.
Dobra, Kamil, chodź, bo musisz na drugim piętrze ulepszać hotel, bo musisz na drugim, bo... Znaczy na tym najwyższym na razie, bo tu mamy... Bo tu masz nieulepszony wiele.
Ej, jesteśmy sami w tej grze.
No to dobrze. Kamil, to weź tu postaw rzeczy, bo ja nie mogę już dalej budować. Bo ty musisz dokończyć te pokoje w hotelu. Wpadłem za kanapę, widzowie, wpadłem za kanapę, co to ma być? Więc dobra, Kamil, chodź do, na drugie piętro. Kamil, chodź na drugie piętro i ulepszaj domki. Bo potrzebujemy więcej domków. Kamil, słuchasz mnie?
Idę.
Dawaj to. Wow.
Gra mnie cofnęła.
Cofka. Kamil ma cofkę. No to idź na, na najwyższe piętro i...
Na sam dół po kasę.
No i później na najwyższe...
Bo nie mam w ogóle.
No tak, bo tu już wszystko mamy poulepszane. Tu już wszystko mamy...
Już mam z jakieś siedem tysięcy.
Oj, teraz idź na najwyższe, bo na... Idź na, na prawie najwyższe. Na to, na to, na drugie, bo tu ma, bo tu masz dużo rzeczy jeszcze do kupienia.
To? Gdzie ty latasz?
No tak, to tu masz dużo rzeczy do kupienia.
Tu?
No nie, w tych pokojach, widzisz? W tych pokojach wszystkich.
A.
Bo tu są pokoje.
Ty, w to łazienkę. To pokój do spania. Kibel najtrudniejszy. Ja nie lubię budować kibla.
Czekaj. To będzie nasza chata.
Szafkę muszę dobudować wszędzie chyba.
Nie musisz...
Tu też.
O, tu, tu jest ostatni domek. Znaczy ostatni pokojek. Jeszcze tu jest, tu jest jeszcze jedno. Za tym, o tu.
Tutaj teraz chodź, idziemy. Teraz chodź, idziemy na górę. Bo już wszystko masz ukończone, więc możemy wyko... No, no hej! Ej, nie gadaj, że to koniec tego hotelu. Ej, widzowie, skończyliśmy hotel. Czekaj, musimy sprawdzić. Ej, no, skończyliśmy hotel, co jest? Ej, Kamil, co to było takie krótkie? My hotel skończyliśmy.
Ej, jest, mamy coś do kupienia na dworze.
Nie, mamy już auta wszystkie powykupywane. Już nic nie mamy chyba. Czy auto już nie?
Ja sprawdzam wokół wszędzie.
Dobra, ja też do ciebie lecę co sprawdzić. No ale cóż, co powiedzieć, to nasz hotel. Jeśli wy widzowie lubicie nasz hotel, to zapisz, powiedzcie, czy by Kamil wjeżdżam wszystkimi autami do naszego hotelu. Będę psiu, będę psiu.
Ej, a nie da się tym autem, yy, tymi większymi jechać.
Bo to są na wystawę, wiesz, to są na wystawę. Rozumieniu, to są na wystawę. Eee, dobra, widzowie, myślę, że to będzie koniec tego odcinka z Kamiloskiem. Kamil, pożegnaj się z widzami.
Oddaj moją furę.
O nie, uciekam od Kamila! Eee, cofka! Eee. O, co się tu dzieje? Co się dzieje?
Wlazłem!
Um, co ty to robisz?
Pa gdzie?
Co ty to robisz? Cofki mam. Dobra, wchodzę do swojej fury. Ej, da się tym jeździć, co ty, Kamil, gadasz?
To dlaczego ja nie mogłem?
Mm. Dobra, nara widzowie. Do zobaczenia na innych odcinkach z Kamilem z Minecraft, Fortnite albo Roblox i bój bój!
Chodź do mnie!